Podpisujesz się jak dziecko w szkole a ja w tej szkole jestem dyrektorem Więc liczę się że pojawiłeś się tu ale czas na dzwonek Dryń, dryń Grzeszniku, chyba upadłeś na głowę Ale ja jestem tu, żeby cię srogo ukarać bo może zapomniałeś, kto tutaj jest królem Jestem żmiją i płomieniem. Nawet śmiertelnicy boją się wymówić moje imię. Jestem strasznie okropny. Jestem żywą nieskończonością, więc knuj sobie telewizorku. Ale jestem w piekle jak Bóg, a ty kim jesteś? Już po tobie. Przeraziłem się, ale już wiem, po co ci ten wielki kapelusz. Ale chwileczkę. Ciekawe, że wpadłeś walczyć dzielnie, gdy ja tylko próbuję rozpowszechnić prawdę. Grzesznicy nie potrzebują już króla, tylko kogoś, kto ich zrozumie. Innego przewodnika, który wnet nakazy boskie usunie. Nowego porządku, którego wymyśliła Lilif. Gdy im zagroziła, wiedzieli, że piekło znów może być wielkie. Co gdy obrócimy ster i dostaniemy się na górę? Będziemy im kazać błagać i klepać pacierze. Może przejmiemy tu ster. W górę grot, wszyscy na pokład? Musimy zastrajkować, bo oni chcą nas rozdzielić. Tak nas kontrolują, a my mamy tupet i celność. Mamy możliwość sięgnięcia po koronę. Jeśli nie jesteś głupi, wybierz mnie. Jestem Vox Populi, oto ludu głos. Wyobraźcie sobie ucieczkę z tej dziury. Życie bez strachu przed aniołami, bo w tym skoku grzesznicy mogą się wyratować. Ale nie poprzez odkupienie, ale nieba przejęcie. Niby jest nas za dużo? To powód do eksterminacji? Mamy przewagę, mamy siłę. Przejmiemy niebo, jeśli chcecie. Nowego świata podnieście pięść i zróbcie hałas. Chwała tobie, Vox Populi. To głos ludu. Wierzycie w przeznaczenie, czyli we mnie, a resztę się ułoży. Tymczasem ten cały król parobków, którzy mają się cieszyć z wiecznego cierpienia. Chwila. Czy to wam wystarczy? Bo ja żona to wiedziała, Lu. Może dlatego odeszłaś, wystykany śmiertelniku. No dalej, zdziel mnie lub ucisz mnie. Anioły tylko to potrafią.
Nawet tego nie zrobisz. Jesteś słaby, wygnali cię z nieba, podcięli tobie skrzydła i zakuli w łańcuchy, ja nie mam łańcuchów. To się ze mną zgadza. Zjednoczmy się i walczmy o nowy, lepszy świat. Weźmy sprawy w swoje ręce. Jeden naród z wami na czele. Super. To będą radosne dni z włodarzem na czele. To ja... Przyszłość jest piękna, tak. Bo mamy cud lidera. Każdy grzesznik to zwycięzca. Idziemy z losem do nieba bram. Zdobędziemy klucz, jeśli zaufamy wam. Zróbmy hałas. Niech się piekło raduje. Chwała tobie, Vox Populi, ty oto ludu głos.